Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się w budynku rektoratu Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. Są z nami przedstawiciele samorządu studenckiego.
Mariusz Lipski.
Gębalska Katarzyna.
Opowiedzcie coś może o przebiegu dzisiejszej, dzisiejszej imprezy, jak, jak to ma wyglądać.
Generalnie nasza impreza zaczęła się już dwa dni wcześniej, tak? Mamy imprezy towarzyszące, turniej siatkówki, turniej piłki nożnej. A dzisiaj zaczynamy z imprezą plenerową na ulicy Bolesława Prusa czternaście. Odbywa się konkurs, yy, koncert jackonaliowy. To może o koncercie trochę więcej powie Kasia.
Zaczynamy od, no, od mamy różne gwiazdy. Jorgus, Fokus. Gwiazdą wieczoru jest zespół Figofagot. O godzinie dziewiętnastej wybory najpiękniejszej Miss Jackonaliów dwa tysiące piętnaście. I później przenosimy się do P H lub do klubu pięćset metrów na imprezy towarzyszące dziś, dzisiejszej naszej imprezie plenerowej.
Tutaj przed, przed budynkiem obserwujemy licznie zgromadzonych gości. Jak, jaką przewidujecie frekwencję podczas pochodu?
To zależy od studentów, tak? Od ich własnych, własnej inwencji twórczej, tak? Co włożył od siebie, żeby, żeby przyjść nas zadowolić, przebrać się jakoś, żeby ten pochód miał rację bytu, tak? No bo że miasto po prostu musi widzieć, że studenci się bawią.
Studiuję bezpieczeństwo narodowe na drugim roku licencjatu, także dosyć krótko. Od roku, nawet nie od roku, od paru, od sześciu miesięcy działam w parlamencie studentów, także dopiero to początek. No i od razu rzucenie na głęboką wodę organizacja Jackonaliów dwa tysiące piętnaście. Nie jest to łatwe, no ale dajemy radę. No mamy nadzieję, że dzisiejsza impreza się nam uda, że wszyscy będą zadowoleni.
Muszę przyznać, że ta impreza to nie jest tylko tak jak tutaj u nas parę, pięć sześć godzin, tak, zabawy i w ogóle to jest masę przygotowań, dużo więcej czasu musimy w to wkładać niż tylko to, co widać na placu. Dlatego pracujemy nad tym już od ponad pół roku i, i dzisiaj mam nadzieję zobaczycie Państwo tego efekty.
Za kogo się dzisiaj przebrałaś?
Za byle co. <laughs> Tak szczerze mówiąc, nie miałam koncepcji do ostatniej chwili. Wczoraj po prostu wyjęłyśmy z dziewczynami wszystkie szmaty, <laughs> które mamy i tak wyszło jak wyszło. O, tak. Droga torebka za trzy tysiące. Germańczyk.
Z którego więzienia do nas dzisiaj przyjechałaś?
A z Siedleckiego mam przepustkę.
A to więzienie o zaostrzonym rygorze. Co przeskrobałeś?
Wiele rzeczy. I tak mi się nazbierało, że mnie tam wsadzili.
Jak tam nastroje przed dzisiejszą imprezą?
Bardzo dobre.
Fajnie! Fajnie!
I
I tak super, że nikt się tak w życiu nie bawił jak my.
Masz zamiar się kogoś przy, przy, przestraszyć, czy ta maska tak profilaktycznie?
E, profilaktycznie, a może po północy przestraszyć.
No dobra, te, te, teraz, pochód, teraz pochód, a jakie później plany?
Impreza na B M Akademik, zapraszamy wszystkich!
Trzecie piętro!
Trzecie piętro zapraszam! trzysta dziesięć!
Ja jestem ciocią Lucyną.
Podobna, podobna.
Podobna.
E, e, jak, jakie plany? Teraz pochód, a co potem? Jakie plany?
Konkurs Miss. Plasuję się na pierwsze miejsce w tym roku.
Ruchy zostały wykonane, zwycięstwo w kieszeni.
To jest mój e, ogólnie menadżer i startuję na Miss dzisiejszych Jackonaliów i pokażę wszystkie swoje wdzięki.
Menadżer.
Ogólnie kocham konie, chciałbym, żeby, chciałabym, przepraszam, żeby nie było e, głodu na świecie i żeby dzieci w Afryce e, miały dostęp do edukacji tak jak my.
Ja za królową kier.
Myślałem, że to jakieś flamenko, jakieś tańce może będą potem, czy coś, nie?
Nie, nie, tylko makijażu trochę brakuje, ale przy takim cieple bałam się, że spłynie mi cały.
E, jak tam plany na dzisiaj?
Nie no, zabawa oczywiście, jak najbardziej. Moje pierwsze juwenalia tutaj, <laughs> Jackonalia. Jak najbardziej zabawa całą noc.
Szykuje się gruba impreza?
No tak, jak my mamy takie plany, tak planujemy. Oczywiście zobaczymy, jak wyjdzie w trakcie, bo najlepsze są spontany.
Dzisiaj przybrałem się za specjalistę od skażeń radioaktywnych. No i jest bardzo ciepło, tak powiem. Nie wiem, czy słychać, nie wiem, czy słychać. Jest bardzo ciepło, możecie spojrzeć. I trzeba promować takie, takie ruchy, żeby po prostu ludzie chcieli na to przychodzić.
E, no teraz pochód, a jakie plany potem?
Potem, no oczywiście w akademiku zaprawić się delikatnie e, dla dobrej zabawy.
Przyjechałyście może do Siedlec na grzyby?
Nie, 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 my jesteśmy z Podlasia. To szuk- męża szukamy, gdzieś do klubu poszedł.
O, a jak tam w, w marszu nic się nie trafiło?
Nic się nie trafiło.
Nie, dziadków zabrakło.
Do roboty się nie nadają.
Aż tak źle?
Tak, tak, ciężko, ciężko znaleźć.
Krów nie potrafią dojść, to do czego to?
Jak się dzisiaj bawicie?
Świetnie, ale jeszcze będzie lepiej, na pewno.
Tak? A jakie, a jakie są plany na później?
O, no później to przebieramy się i pijemy oczywiście.
Nie, ta, idziemy na dancing.
Szukam ojca tak naprawdę.
I jak idą poszukiwania?
No już właśnie znalazłem tutaj partnera.
Tak? Czy to, czy to ty jesteś sprawcą tego, co tutaj obserwujemy?
A czy ja wyglądam na kogoś, kto by mógł cokolwiek jeszcze zrobić? <laughs>
Jak, jak się wam podoba dzisiejszy pochód?
No jestem pierwszy raz, jestem bardzo zachwycony.
Pierwszy raz? Jesteś na pierwszym roku studiów?
Dokładnie.
Jak ci się podoba w Siedlcach?
Cudowne miasto. Mogę.
A tobie jak się podoba w Siedlcach?
E, podoba mi się.
Czy to twój pierwszy pokus?
E, drugi. W tamtym roku byłam też, ale niestety nie wygrałam.
Rozpocząć fazę wstępną, rzekł, ta, rzekłbym tak, naszych dzisiejszych juwenaliów. Moi drodzy, serdecznie proszę, może, może oddam komuś mikrofon, kto przekaże.
Kochani, przekazuję Wam klucz do bram naszego miasta. Wy jesteście tutaj od tej chwili gospodarzami. Rządźcie dobrze, żeby starczyło dla wszystkich i na wszystko. Bawcie się, wykorzystujcie czas, dopóki nie przekwitną kasztany.
Więcej, jeszcze więcej. Chcę zobaczyć w górze wszystkie wasze ręce mocniej, jeszcze mocniej. Wali bit na sali, muza gra coraz mocniej. Dobra impreza, super balety, zimne browary, gorące kobiety, wódę z szampanem, tutaj się pije. Jeden ledwo stoi, drugi ledwo żyje. Ale to przecież nie o to tu biega. Ile kto wypije, ile kto rozlewa, liczy się tylko dobra zabawa. To jest w tym klubie priorytetowa sprawa.